Siemaneczko wszystkim, tutaj Shinaroo
I DarnoczeK.
z drużyny Kamp. Dzisiaj będziemy nagrywać drugą, obiecaną wam już misję z kooperacji z Battlefielda trójeczki, w której to lata się helikopterem i ja lecę, na szczęście.
Nie, byście nie pośmiali się chociaż ze mnie, a tak to lipa.
Na szczęście ja lecę.
Pośmialibyście, pośmialibyście się ze mnie, a tak to lipa. Niestety.
Tak jest.
Głupi Battlefield.
Battlefield jest fajny. Trzeba uratować generała.
N S. Już strzelać nie mogę. No dody.
Poczekajmy Poczekajmy chwilę na tych nobów.
Znaczy się, jak tak bardzo chcecie, to pewnie na dole będziecie mieli ile trwa ten minut, więc około półtorej godziny, więc
<laughs> Tak jest.
może na party to damy. Ale będziesz wrzucał długo.
A lecą oni czy nie lecą? Lecą. Coś mi kiepsko idzie. O, mogę sobie od tyłu patrzeć, patrz, he, helikoptera.
Ty, ale nie kieruj coś tam, bo ja tutaj, wiesz, nie mogę od tyłu.
Zium. Zium. Fajne.
To ja mogę zmieniać sobie broń.
No dzody. Niech te oddziały, kurna, obsrane wyjdą.
Słyszysz to?
Co mam słyszeć? O, jest drużyna Bravo, drużyna Alfa i będziemy ich osłaniać. Także Konrad, tam masz moździerz przed nami. Dobra, już zaczniemy grać normalnie.
Raz. I dwa.
Dobra. Poszli.
Leć normalnie.
Szlatam normalnie.
Patrz, rozwaliłem wieżę.
Spojrzymy sobie od tyłu, zobaczymy, jak oni sobie tam radzą. Patrz na dole, na dole zaraz tutaj przy tych naszych drużynach. Widzisz? Tutaj przy tych naszych drużynach, zobacz, nawalają się.
Co ty ich nie widzę?
O Jezu, Kondziu. No zobacz. Tutaj na tym polu.
O, widzę.
To nawalaj. Ale gdzie ty nawalasz?
Adam.
Dobra, w ruchu są już. Patrz, strzelają do nas skądś. Tam, na dole, na budynku.
Muszę przeładować. Bum, cyk, cyk.
Dobry.
Bum.
Na dole teraz. Wiem, że może ta misja nie jest jakoś specjalnie dynamiczna i tak dalej, ale... No ale cóż, jest częścią tego Battlefielda i trzeba ją pokazać, nie? O, tam patrzcie na dole. Dobra.
Widzę, że muszę się też sam wziąć za to, bo... Bo ciężko będzie.
Niestety nie umiem latać... Nie umiem latać tak dobrze hydrą jak... Znaczy ten, helikopterem jak on. Ale to lepiej, lepiej latam chyba hydrą.
No, możliwe. Nie wiem. Nie widziałem, jak latasz hydrą. Ja hydry mistrzem nie jestem. Chociaż latać potrafię, tylko nie, nie jestem jakiś arcydobry. Tam jeszcze wiesz co, tam gdzieś przy tych budynkach tutaj na dole coś jest.
Rozwalam im budynek. Lataj!
Przecież latam, spokojnie. Ja już mam opanowa...
Ja się ciebie, ja się o ciebie boję.
opanowany helikopter. Tutaj patrz, jest ktoś.
Zamknij mordę i żrej kupę.
Strzelaj do niego.
Wyżej, wyżej. Gdzie?
Na drodze jest tej gdzieś. Jakiś nubek. No tutaj jest przy tej osłonce takiej, widzisz go? Zaraz pod nami praktycznie.
Patrz, patrz jaką banię strzelę.
Chłopie.
Już go zabiłem.
Jeszcze nie zabijesz, dwóch tam jest. Chyba.
Nie jeden. Weź w górę leć.
Czekajcie, utrzymam sobie pion. Gdzieś tam ktoś jest. Przy tamtej drużynie. O tutaj. Gdzieś gdzie strzelałem? O dobra. Różają się. Ustawimy się tutaj na równo. Oho! R P G. Drugie. Dobrze. Strzelaj do nich. Fajnie to wygląda, jak się tak z tyłu patrzy. Kontakt na drugim brzegu rzeki. Czekaj chwilę, ja się odkręcę ładnie. Jakoś mało... Kurna, co tu mnie tak przychyliło? Jakoś mało gadamy. Wiesz?
No bo jesteśmy zajęci grą, ale powiem tak. Rambo bambo! W górę, kurde mać, bo zaraz znowu wybuchę.
Spokojnie, nie płacz.
No ja nie wiem.
Nie płacz. Naprawdę mam opanowany helikopter.
W górę!
Nie płacz!
Będę!
O, patrz, patrz, jest tutaj na moście, przy mostku są. Czekaj.
Co to było?
Nie wiem, gdzieś coś pierdyknęło. Widzisz kogoś tam?
Nie wiem, ale coś mi się zwaliło. Jakiś taki malutki ekranik miałem.
A, to nie. U mnie wszystko jest w porządku. Na szczęście na nagraniu nic się złego nie stało.
Taki malutki ekraniczek miałem taki do strzałów.
Tam coś gdzieś jest.
No i rozwalę całe budynki. Co ja się będę bawił? Da! Destroy it, it. Destroy it. Gdzie?
Wow, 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 ale nas zabujało. Nie wiem, gdzie oni mogą być. Gdzieś tu w tym budynku może?
W górę, w górę, w górę, w górę, w górę! Ale jakbyś walnął, to byś...
Nie płacz.
To oni są tutaj.
To strzelaj.
Zabiłem. Żyją jeszcze grubasy.
To strzelaj.
Wony. Dychać.
Strzelaj!
Nienawidziłem tej misji i cały czas jej nienawidzę.
Jest taka, taka nudna.
No jestem da. Ale niestety... B M P, dawaj, dawaj, dawaj!
Dobra. Patrz, namierzają nas. Flary. Nie mam flar! Oj, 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 hydra.
To ja ich namierzyłem.
Hy przyzwyczajenie z hydry. Przechyliłem się zamiast...
Ale to ja ich namierzyłem. Patrz, widzisz? W górę, w górę!
Spokojnie.
Ja się boję ciebie, bo ja, wiesz, musimy być co najmniej trzysta metrów nad ziemią. <laughs> Nie no.
Tak. Oni są w ruchu, tak? Tak. Także luzik. Tam widzisz kogoś? Masz kogoś tam?
Nie, ale wolę rozwalić domy.
A, no bo oni tam w sumie później będą, nie? O, patrz, tu na dole, patrz. Jeszcze tam. Tam jest jakieś zaznaczone. To co on? Ty! What the fuck? Co się unosi jakoś tak dziwnie? Ten ziomek. Zabity?
No.
Aż sobie mogę przełączyć na chwilę, żeby zobaczyć, jak stabilizacja jest do gej.
Coś się zwaliło z, właśnie z tą. Z dźwiękiem.
Z czym? Z dźwiękiem?
Nie słyszę, jak strzelam.
A. O, ciało B M P, działa P M P i przejazd, pojazdy przeciwlotnicze. Dobra. Patrz.
Dawaj, o, wywróć, weź, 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 weź.
Patrz, patrz, dostajemy.
Co ty?
O, minimalnie.
No, minimalnie, odwróć się, odwróć się.
Odwracam się spokojnie, tylko muszę sobie ustabilizować ładnie. Rozwaleni są tamci, tak?
Zabiliśmy już.
Dobra.
Tak, bo rozwaliłem ich.
To dobrze, bardzo dobrze.
Widzisz ich?
Widzę ich spokojnie.
Zdyczka nam się już dymi, powiem ci.
Powiem tak, mi je to denerwuje. Bo nic nie słyszę.
Na drodze. Dobra. Się ruszają. Oj, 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 ta misja jest cholernie nudna, naprawdę.
Nic nie słyszę! No taki, o, malutki znowu mam taki.
W górę, w dół, w górę, w dół.
Nie kombinuj tam, ej. Odwróć się, bo teraz będzie B M P.
Nie będzie P M P, czekaj chwilę, ja sobie tam przelecę. Się ładnie od odwrócę, żeby mieć go na celowniku.
No weź. O.
Ostrzelajmy od budynek docelowy. Który to jest budynek docelowy? Ten tutaj?
Oni już są tutaj, ślepoto ruska. W górę!
Tam mamy B M P. Strzelaj w niego.
Dobra, odwróć się.
Rozwalony.
No, teraz jeszcze drugi. Trochę niżej.
Spokojnie, teraz damy radę.
Wyżej, wyżej, trochę wyżej. Już zbity już jest.
Pięknie. O fuck! On mnie zawiało. Przeciwlotniczy jeszcze tam jakiś dziad. O, odblokowałem sobie G trzy trzy, wiesz?
Tak? To dobrze.
No, na multi. Nachrzanie w niego, nachrzanie w niego, nachrzanie, nachrzanie, już.
Nie strzelaj do niego, nie strzelaj do niego.
Jeb.
Gdzie następny? Czy nie pierwszy?
Nic nie widzę następnego.
No to gadałem nie.
Wow, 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 wow. Widzisz coś gdzieś? Do czego ty strzelasz? A, w powietrze. <laughs> Spoko.
Chciałem zniszczyć tą wieżę, ale się nie da chyba.
Czy może oni są gdzieś na ziemi? Na ziemi, tam są, zobacz. Eskortuj drużynę do punktu ewakuacji. Mamy teraz y, punkt.
Będzie dużo B M P. No to jest łatwe, czy, czy, czy normalne?
Na średnim, na normalnym.
To jest łatwiejsze niż na ten, niż normalny. No łatwe.
Wiesz dlaczego? Bo już się naumieliśmy. Po prostu latać.
Ale ich ciążowałem. Wszystkich zjadłem.
Pięknie.
Nawet nie zdążyli dojść.
Wojownik dwa zero w ruchu odbiór oraz osłania ich tam. Jeden biegnie tam przy tym kamieniu.
Ich tu jest tysiące.
Pierdyliony od razu.
Chcesz jednego?
<laughs> Mam pierdylion stejków.
Mało gadamy, przepraszamy was bardzo, ale dzisiaj jest strasznie zły dzień.
Chcesz jednego? Taki śpiący i taki...
Nie wiem.
I ta misja jest też taka nudna.
No.
Także no...
Ale! Rambo Bambo!
<laughs> Rambo bał. Rambo nie latał w helikopterze chyba.
No ale napierdzielał z, z krowy.
Gdzieś oni mówią to wsparcie ogniowe.
No już.
O, tam mamy działko przeciwlotnicze.
Leci dam.
Namierzaj. Strzał. Już.
Szup! Nie ma.
Poszło.
Wyżej, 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 wyżej!
Spokojnie, bo strzelałem.
Bum.
Oj! Troszkę byśmy wyżli.
Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, nie darem. Nie widzę słyszę w ogóle tego, słyszę tylko jak oni gadają. No to chyba to przez tą misję, bo tak wcześniej też tak miałem chyba.
No, miałeś coś tam takiego na tej misji, że...
No w ogóle coś z kartą dźwiękową ten Battlefield nie działa.
<clears throat> Zobacz, ta misja wcale nie była wcale taka ciężka i trudna.
Dobra, wtedy strzelam z tego zwykłego, a nie z B M P.
Zamierzającego się powiedzieć.
Znaczy, no nie, no, no dokładnie. W B M P. I co teraz? Koniec?
Lecimy sobie za nimi. I to już jest koniec.
Ledzie.
Nie ma już nic.
Nie ma już nic. Jesteśmy po
Jesteśmy wolni. Możemy iść. I to by było... Je, pobiłem swój własny rekord.
Na
Kontynuuj. I tak, jak widzicie,
Przeżyliśmy.
przyszliśmy nudno, monotonnie, fruwająco. Lecimy helikopterem. Była nudną misją. Ogień z, z nieba. Także no. Komentujcie, subskrybujcie, jeżeli wam się podobało, choć wątpię. Bo ta misja była taka sobie.
Ta.
Jeżeli wam się podobało, no to tak, komentujcie, subskrybujcie. Yy, polecajcie nasz profil znajomym. No.
I, I co chcecie jeszcze?
I co, wszystko co najlepsze.
Róbcie. Życzymy wam z okazji świąt wielkanocnych, które minęły, były już trzy tygodnie temu. Nie, dwa chyba. Nawet. No, więc życzymy wam wszystkiego najlepszego na święta.
Oh. Przecież ja życzyłem to w którymś odcinku z Minecraftów i dużo prezentów pod choinką.
Ale, ale... No ale ja teraz życzę im, że na święto wielkanocne, żeby mieli.
Tak. <laughs> Żeby mieli, no trochę za późno, ale okej.
No żeby mieli.
Dobra.
No.
Także na razie wszystkim.